Ogólnie to yy, mam już wyniki konkursu, kto wygrał. Już wszystko jest. I ja mam screeny, proszę wam pokażę. Tutaj mam, o, screeny, kto wygrał. Kuku i Iwo. Tu mam ich zapisane niki, więc tu proszę. I on wygrał tego, tylko muszę go odblokować. Nie, czekajcie, bo pierwszy był losowany. Dobra, wiem, który. Odblokowuję. I tutaj idzie pierwszy. I to był Kuku. I on ma tego peta. Konkurs. Proszę bardzo. I tu drugi. Tu. Tu. Proszę bardzo. I teraz Wam ogłaszam, że jest kolejny konkurs, ten taki mocny, taki, co miał być, ale go na razie tak bardzo nie ogłaszam. Więc konkurs jest tutaj na te dwa. Może za niedługo na jakiegoś huge'a. Oj, oj, oj. O, <laughs> mocno. Yy, no to będzie konkurs może za niedługo na jakiegoś huge'ika. Zobaczymy. Chcę zobaczyć jak się, bo muszą się najpierw zasięgi podnieść, żebym robiła takie konkursy większe. Sześć. Nie. Jak to wszystko spada. Nie wierzę w to, nie. Czemu to kosztuje osiem, a to kosztuje sześć? Jakim... Nie, nie wierzę w to. Okej, trudno. Pójdźmy sobie tu jeszcze. A nie, tu nic nie ma. I w sumie to ja miałam pomysł, przepraszam, że ale ten. Miałam pomysł, żeby zrobić takie coś, że yy, co ja chciałam, a, że zrobić takie mniejsze, też nie jako konkursy, tylko właśnie to był bardziej kalendarz, nie konkurs, źle powiedziałam. Bo to jest kalendarz adwentowy, taki już końcowy powoli. Za niedługo coś z tego może będzie. Zobaczymy, zobaczymy. I nagronie, nagrodę pocieszenia jeszcze muszę wysłać, zapomniałam. Tutaj. Bo zazwyczaj jak trzy osoby są, to tak wysyłam mniej więcej taką nagrodę pocieszenia.
Proszę bardzo. Tutaj wleciało. Żeby nie było... Oj, oj, oj. Żeby nie było, to tu jest potwierdzenie, że jest wysłane. I teraz po prostu zależy od Was, bo jak zgłosi się pięć osób, jak, jak zgłosi się co, co najmniej pięć, pięć osób, dziesięć osób co najmniej, to robimy konkurs na bananka, tylko musi być dziesięć osób. Bo tak na małą liczbę osób to nie będzie się fajnie losowało, więc tak co najmniej z dziesięć osób będzie losowanie na bananka. A już na może z trzydzieści osób będzie na huge'a. Bo tak, żeby po prostu zrobić, to wątpię. I powiem Wam, że już coraz bliżej do Discorda mojego. I na Discordzie będą też konkursy, rozdania. I na razie to się szykujemy. I tam też bardzo dziękuję za pomoc od chłopaków. Później też dostaną jakąś nagrodę pocieszenia za to, że pomagają mi wszystko. W sumie to będzie nie nagroda pocieszenia, a podziękowanie w sumie dla nich. A na razie to co? No to trzymam bananka, zgłosi się z dziesięć osób i będzie konkurs na bananka. Tak o po prostu. Czym szybciej się zgłosi os- więcej osób i czym szybciej, to szybciej będzie konkurs. Jakby na dzi- dzisiaj dziesięć osób napisało, to jutro by już wlatywał z banankiem. No to zależy od Was, tak? Ile osób napisze, tyle po prostu będzie do rozdania. I zazwyczaj też są jakieś nagrody pocieszenia, to zależy od Was. Na razie no to zgłosiły się trzy osoby, trzy osoby coś dostały, znaczy no dwie dostały to, co powinny i jedna nagrodę pocieszenia. Jak będą tak po trzy osoby się, trzy osoby się zgłaszały i na przykład będą dwa razy to na, jakby dwa razy można coś wygrać, znaczy dla dwóch osób, to wtedy ta osoba trzecia dostaje nagrodę pocieszenia, a jak jest jedna, to nikt nie dostaje nagrody pocieszenia, to będzie mniej więcej takie coś. I po prostu mówię wam, dziesięć osób się zgłasza, będzie konkurs na bananka. To zależy też od was. Co to będzie? To będzie tak. Nawet możecie podawać swoje dwa konta, będziecie mieli większe procenty na to. I powiem wam tyle. Z kodem Turek macie... Kurde, poczekajcie. Z kodem Turek macie pięć, nie no, tak z trzy procent większą szansę. Wpisujecie swój nick i w nawiasie Turek i wtedy macie większą szansę. Albo Turek, albo Pandziasty, albo... Przepraszam, jak nie podam kogoś z moich teamów, ale po prostu nie pamiętam. Albo Slayer musicie napisać. Slayer, Turek albo Pandziasty. I Slayer macie pięć procent większą szansę, z Pandziastym macie dwa procent szansy i z Turkiem macie trzy. Napiszecie wszystkie trzy, no to macie Takie z dziesięć procent, tak zaokrąglimy sobie. Macie dziesięć procent wtedy, więc większą szansę na to, że wy wypadniecie. Czym więcej osób się zgłosi, tym szybciej będzie konkurs. Mówiłam wam. To zależy od was. Co będzie, to będzie. I na razie co? No, konkurs będzie trwał. W sumie nie konkurs, a po prostu rozdanie. Tylko ten. Zgłaszajcie się i pamiętajcie, że macie rozdanie, kalendarz adwentowy. I co? Trzymajcie się.